Skody Octavii nikomu nie trzeba przedstawiać. Dobrze znany widok z naszych ulic, bestseller w wielu krajach europejskich. Od 1996 roku sprzedano ponad 7 milionów egzemplarzy. Pozwólcie jednak, że dzisiaj przedstawię Wam Skodę Octavię po faceliftingu. Jeśli chodzi o zmian w wyglądzie, to właściwie ich zbyt wiele nie ma. Przez nowe zderzaki nadwozie urosło o 9 mm i mierzy teraz 4,70 m długości. Właściwie taki najłatwiej rozpoznawalny element nowej Octavii to właśnie reflektory. Nowe reflektory zyskały ten charakterystyczny kształt z ząbkiem, kłem, jakkolwiek by to nazwać. W każdym razie chodzi o to, że teraz ta linia łączy się dużo bardziej harmonijnie z grillem zarówno tutaj na dolnej, jak i na górnej krawędzi. Akurat w tym samochodzie widzicie podstawowe LEDowe reflektory, przez co ten ząbek sięga tylko tutaj. Natomiast w opcjonalnych matrycowych LEDach on zachodzi tutaj wyżej, ma jeszcze taki trochę bardziej agresywny wyraz, który szczerze mówiąc mi kojarzy się trochę z BMW serii 3. Co jednak istotne, te matrycowe LEDy zostały udoskonalone względem poprzedniej generacji i mają teraz 36 modułów na każdy reflektor, czyli o 12 więcej. Dzięki temu są w stanie nie tylko lepiej oświetlać drogę, ale też mniej oślepiać innych użytkowników ruchu drogowego. Zwrócę Wam jeszcze uwagę na to, że w nowej Octavii nie uświadczycie już reflektorów przeciwmgłowych umieszczonych tutaj w tej części zderzaka. Są one dostępne tylko w matrycowych LEDach i niestety nie da się ich zamówić w połączeniu z tymi standardowymi światłami. I teraz jeżeli wrócić w czasie do poprzedniej generacji Octavii, to być może przypomnicie sobie, że tam też najpierw były światła o takiej równej linii, natomiast potem przy okazji faceliftingu je w tym miejscu przedzielono, a ten moduł też schodził takim zębem w stronę grilla. Także historia lubi się trochę powtarzać. Z tyłu już znacznie trudniej rozpoznać nową Octavię, ale chętnie Wam pomogę. Po pierwsze, napis zamiast znaczka. Po drugie, ten pasek LEDowy występuje teraz w trzech segmentach. Przedtem była to po prostu jedna kreska. Kolejny element, ta biała część wcina się w tym miejscu w taką czerwoną ramkę. Kiedyś kończyła się w tym miejscu. No i też tutaj te takie elementy przypominające trochę kryształy, też tak ładniej łączą się z sylwetką nadwozia. Wreszcie też zderzak. Z dołu mamy to wcięcie, które nadaje odrobinę dynamiki. No i te odblaskowe elementy tutaj na dole. Natomiast jeśli chodzi o zmiany designu, to by właściwie też było na tyle. Skoro już stoję tutaj z tyłu, no to muszę ponownie Skodę pochwalić za to, jak ładnie potrafi opakować potężny bagażnik o pojemności aż 640 litrów w kombi. W wersji liftback jest to 600 litrów. Zobaczcie, wygodnie odsuwam sobie roletę w dwóch stopniach, tylko ją w tym miejscu naciskając. Mam tutaj mnóstwo funkcjonalnych rozwiązań. Haczyki wysuwane, aż 4 sztuki. Wygodne składanie kanapy.
Taka poprzeczka, która blokuje mi bagaż, żeby się nie przesuwał. Mam raz, dwa, <laughs> aż trzy podłogi, a pod tą najniższą kryje się nie tylko schowek, ale też w porządku są takie oto kątowe elementy, które mogę na rzepy przypiąć do podłogi i jeszcze zapobiec przesuwaniu się jakichś innych walizek czy elementów. Roleta z kolei spokojnie mieści się tutaj pod podłogą. Pokażcie mi drugi samochód, który miałby tak wiele funkcjonalnych rozwiązań jak Skoda. Nie składałem jeszcze oparcia, bo chcę Wam pokazać, co się kryje w tej torebce. Kocyk na chłodniejsze podróże. Wiadomo, że zmarzluchy są wśród nas. I zobaczcie, jak łatwo mogę to oparcie znowu złożyć. Podróżuje się tu naprawdę bardzo przyjemnie. Kiedy się zmęczę, mogę poza kocykiem też skorzystać sobie z takich oto podpórek na zagłówku. Poza tym mam mnóstwo schowków. Uchwyty na kubki w tym miejscu, na tunelu środkowym też taka wielofunkcyjna konsola, która się przydaje, jeśli akurat po środku nie podróżuje pasażer. Rolety w bocznych szybach. Do tego oczywiście kieszenie w oparciach przednich foteli, aż dwie, duża i mała na smartfon. Na smartfon lub tablet jest też ten uchwyt na zagłówku. No i chyba zapomniałem o najważniejszym, czyli naprawdę dużej przestrzeni na tej kanapie. Zobaczcie, jak dużo miejsca mam nad głową i na kolana. Siedzę tutaj bardzo wygodnie na, co ciekawe, tapicerce, która w Octavii po faceliftingu została wykonana z materiałów pochodzących z recyklingu. Z kolei przy skórzanej tapicerce wykorzystano do garbowania skór, łuski, kawy. Zasadniczy kształt deski rozdzielczej przy okazji faceliftingu się nie zmienił. Jeśli się przyjrzeć tej listwie, no to widać, że mamy tutaj ten znowu trend wykorzystywania materiałów pochodzących z recyklingu. Jak się przyjrzycie dokładnie, widać te białe drobinki. Nadal świetne wrażenie robi też materiałowe obszycie deski rozdzielczej w tej części. No i też miękkie materiały, które mamy zarówno tutaj na górze, jak i w środkowej części. Tunel niestety nadal jest twardy, ale słuchajcie, tak naprawdę on jest tak wyprofilowany, że nawet jeśli tutaj opiera się kolano, to nie czuć żadnego dyskomfortu. Także z tym akurat problemu nie widzę. Nadal też wrażenie robi na mnie ten podłokietnik. Zobaczcie, jak duży on ma zakres regulacji, jak łatwo chodzi. No i kryje też całkiem pokaźny schowek. Tutaj kolejny gadżet Skody, taka wkładka na smartfon i jakieś drobne, a jeśli chcemy, to możemy też zasunąć te cup holdery, coś tutaj schować. Wygodnie dostępna ładowarka indukcyjna na telefon.
No i najważniejsza zmiana tak naprawdę, czyli większy ekran systemu multimedialnego, ma teraz przekątną 13 cali i w ogóle zyskał też całkowicie nowy interfejs. Mam wrażenie, że Skoda bardzo uważnie posłuchała uwag zarówno użytkowników, jak i też dziennikarzy i dostosowała go do tego, co często właśnie było krytykowane. Co prawda obsługa klimatyzacji nadal odbywa się tutaj w dolnej części ekranu, na tym pasku, natomiast w tym momencie już całkowicie inaczej wygląda ten interfejs, jest bardziej przejrzysty. Ponadto zyskaliśmy tutaj też skróty do głównych menu. Można sobie ustawiać w tym miejscu akurat różne skróty. Wystarczy, że w ten sposób kliknę, ściągnę sobie tą ikonkę i już teraz mogę stąd wywoływać sobie nawigację. No, dużo płynniej też chodzi ten ekran, dużo szybciej. W górnej części z kolei możemy szybko dostać się do ustawień samochodu, możemy też szybko wyłączyć system start-stop, czego wcześniej nie dało się zrobić z tego poziomu. Rzeczy, które wydają się oczywiste, a jednak pojawiły się dopiero teraz przy okazji faceliftingu. Podróżuję w tym momencie Octavią z podstawowym silnikiem, który już nie ma trzech cylindrów. Tak, moi drodzy, głosy hejterów zostały wysłuchane i w Octavii nie znajdziecie już jednostki 1.0 TSI. Żartuję oczywiście, nie były to głosy hejterów, które zostały wysłuchane, tylko głosy tych, którzy głosują portfelem klientów. Oni rzeczywiście nieszczególnie przepadali za jednostką 1.0 TSI, dlatego teraz podstawowym silnikiem w Octavii jest 1.5 TSI o mocy zaledwie 115 koni, czyli 5 koni więcej niż rozwijała ta trzycylindrowa jednostka. Rozwija 220 Nm momentu obrotowego i występuje zarówno w wersji, że tak powiem, sauté, jak i z układem miękkiej hybrydy. Zaraz wrócę do wrażeń z tego silnika, tymczasem przedstawię Wam, w czym jeszcze można wybierać, jeśli chodzi o napędy w nowej Octavii. Są to też silniki 1.5 TSI, ale o mocy 150 koni mechanicznych i tutaj także jest wybór między wersją zwykłą, wyposażoną zaledwie w układ odłączania cylindrów, jak i wersję z miękką hybrydą o napięciu 48 V. I teraz, co ciekawe, różnica między tym podstawowym silnikiem, którym teraz jadę, o mocy 115 koni i tym 150-konnym, to jest tylko mapa silnika. Hardware jest ten sam, układ doładowania jest ten sam. Nawet jeśli by porównać te wersje z miękkimi hybrydami, tam także układ jest ten sam. W obu silnik spalinowy wspomaga rozrusznik generator napędzany paskiem o momencie obrotowym około 45 Nm. Miałem okazję sobie porównać te wersje silnikowe i rzeczywiście czuć różnicę, to znaczy ten układ miękkiej hybrydy rzeczywiście bardzo fajnie wypełnia no, ten obszar niższych obrotów. Po prostu ten silnik lepiej ciągnie z dołu.
Ale to jeszcze nie koniec, bowiem występują także jednostki TDI o pojemności 2 litrów, słabsza o mocy 115 koni i mocniejsza o mocy 150 koni mechanicznych. I takim mocniejszym dieslem też miałem okazję się przejechać w połączeniu ze skrzynią DSG. No i tutaj muszę powiedzieć, że to jest ten wariant nie tylko dla tych, którzy dużo jeżdżą, w związku z czym chcą mieć jak największy zasięg na tankowaniu, ale też dla tych, którzy lubią to takie mocniejsze kopnięcie. Jest ono w tym dwulitrowym dieslu szczególnie odczuwalne w momencie, kiedy wyjeżdżacie z obszaru zabudowanego, chcecie znowu się rozpędzić do tych 90 km na godzinę. Tam po prostu ten silnik najfajniej ciągnie. Natomiast byłem też bardzo mile zaskoczony tym 1.5 TSI o mocy 150 koni z DSG i z układem miękkiej hybrydy. Słuchajcie, to jest niesamowicie oszczędny silnik. Podróżuję sobie dzisiaj w Austrii i w Czechach. Tutaj na autostradach nie można jeździć szybciej niż 130 na godzinę, no i przy takich 130 ten silnik palił zaledwie 5 litrów na 100 km. Z kolei przy spokojniejszej jeździe ledwo zużycie przekraczało 4 litry. Tam jak jechałem z miarę równą prędkością 100 na godzinę, to zużycie wynosiło około 4,6 litra. Także też bardzo oszczędny silnik, jeśli komuś na tym zależy, nie musi wybierać koniecznie diesla. Wracając teraz do tej podstawowej jednostki. Oczywiście podstawowa zaleta jest taka względem trzycylindrowego silnika, że mamy tutaj dużo wyższą kulturę pracy, nie mamy tego terkotania tych trzech cylindrów i też dużo bardziej harmonijny, równomierny rozwój mocy. Oczywiście mamy tylko 115 koni, ja w tej chwili jadę sam, natomiast absolutnie nie czuję, jakbym jechał jakimś podstawowym silnikiem dychawicznym, nic z tych rzeczy. Także to jest w ogóle bardzo fajna zmiana, która się tutaj wydarzyła. Ale to jeszcze nie koniec wersji napędowych Octavii, bowiem w późniejszym okresie pojawi się także dwulitrowe TSI, które teraz będzie rozwijać 204 konie mechaniczne, czyli o 14 koni mechanicznych więcej niż dotychczas i ono będzie standardowo występować z napędem na 4 koła. Ponad nim będzie jeszcze wersja RS. Ona teraz będzie osiągać moc 265 koni mechanicznych. Skoda Octavia zawsze była takim samochodem, który się zawsze bardzo poprawnie prowadził. Wykorzystuje tutaj architekturę MQB Evo, tą samą, którą też Golf czy Audi A3. Natomiast muszę przyznać, że jest istotna różnica między standardowym układem kierowniczym a tym, który jest seryjny w wersji Sportline i da się go też zamówić do wersji Selection. Chodzi tutaj oczywiście o układ kierowniczy o zmiennym przełożeniu. On ma zaledwie dwa obroty od oporu do oporu, czyli im większy skręt, tym bardziej bezpośrednio pracuje.
No i po prostu daje takie poczucie lepszego zespolenia z samochodem, szczególnie na jakichś takich bardziej krętych trasach daje więcej frajdy. Ja nie mówię, że ten standardowy układ kierowniczy jest zły, ale no, na pewno kusiłoby mnie zamówienie tamtego układu. Z drugiej strony, jeżeli zamówimy ten układ o zmiennym przełożeniu, progresywny jak Skoda go nazywa, no to wtedy też dostajemy o 15 mm obniżone zawieszenie, które jest nieco sztywniejsze. Mimo wszystko muszę przyznać, że komfort jazdy jest zupełnie wystarczający. Można też zamówić adaptacyjne amortyzatory i wówczas można bezstopniowo sobie regulować siłę tłumienia w trybie indywidual. I z takim zawieszeniem Octavia jest bardzo komfortowa, natomiast muszę też przyznać, że ma troszeczkę tendencję do bujania. Rzeczywiście jak się pokonuje taką mocno pofalowaną drogę, to to nadwozie zaczyna jednak trochę pracować. W tym egzemplarzu mamy akurat nieregulowane standardowe zawieszenie, które radzi sobie zupełnie przyzwoicie. Naprawdę nie widzę powodu, żeby musieć dopłacać do tego regulowanego zawieszenia. Jeżeli ktoś lubi nieco bardziej dynamiczną jazdę, no to wtedy wybór jest oczywisty. Należy sięgnąć po pakiet sportowy z obniżonym zawieszeniem. No i tutaj mamy teraz taką sytuację, gdzie wyjeżdżam z obszaru zabudowanego, mam nawet pod górkę, przyspieszam z gazem wciśniętym w podłogę. No oczywiście ten podstawowy silnik 1.5 TSI o mocy 115 koni mechanicznych nie jest jakimś demonem prędkości. Natomiast jak na podstawową jednostkę jest w zupełności wystarczający. Gdybym natomiast miał wybierać którąś z tych wersji, którą miałem dzisiaj okazję poznać, to chyba postawiłbym właśnie na to 1.5 TSI z układem miękkiej hybrydy i skrzynią DSG o mocy 150 koni mechanicznych. Ten układ miękkiej hybrydy tam bardzo płynnie pracuje, chętnie włącza i wyłącza silnik spalinowy, żeby oszczędzać paliwo. W momencie, kiedy odpuszczacie gaz, silnik się wyłącza. W momencie, kiedy dodajecie go, natychmiast ten silnik spalinowy się uruchamia. Dzieje się to wszystko bez jakichś wyczuwalnych szarpnięć. Świetnie też ten układ dogaduje się ze skrzynią biegów. Jest nieco cichszy to ten 1.5 TSI od dwulitrowego diesla. Także do takiego normalnego podróżowania myślę, że jest to najlepszy wybór i pomimo tego, że nie jeździłem nim jeszcze dużo po mieście, to myślę, że też w takim użytkowaniu może się sprawdzać lepiej od diesla. Przypuszczam, że niewiele osób zada to pytanie, ale jednak, co z hybrydą plug-in? Ja zapytałem się ekspertów Skody i powiedzieli mi, że na razie nie jest planowana, ale ostateczna decyzja jeszcze nie została podjęta. Przypomnę, że w poprzedniku był dostępny taki wariant bazujący na silniku 1.4 TSI.
Jeśli chodzi o technologię, to Skoda obiecuje tutaj także nowe możliwości systemu multimedialnego, gdzie asystent głosowy Laura ma współpracować z czatem GPT. Niestety na razie Wam tego nie zademonstruję, bo jeszcze nie zostało to wprowadzone, ale ma się pojawić w tym roku, tak samo jak funkcja zdalnego parkowania. Czyli samochód będzie potrafił sam zaparkować nie tylko kiedy Wy siedzicie za kierownicą i nie dotykacie ani gazu, ani kierownicy, ale też kiedy z niego wysiądziecie i przy pomocy aplikacji na telefonie będziecie sobie sterować samochodem. No ale tego też dzisiaj niestety jeszcze Wam nie jestem w stanie zaprezentować. Muszę przyznać, że podróżowanie Skodą Octavią jest naprawdę bardzo przyjemne. To jest także zasługa dobrego wyciszenia tego samochodu. W tym egzemplarzu akurat mamy szyby akustyczne i tym, którzy dużo podróżują z wysokimi prędkościami, mogę tą opcję absolutnie polecić. Nie rezygnujcie z tego, warto do tego dopłacić. Druga rzecz to są wygodne fotele. Ja tutaj siedzę na standardowych fotelach, natomiast miałem też dzisiaj styczność z fotelami wersji Sportline, które mają mocniej wyprofilowane boczki, tak trochę pewniej trzymają, no ale mają zintegrowane zagłówki, co pewnie nie wszystkim będzie odpowiadało. Są jeszcze fotele AGR, czyli z tym certyfikatem ruchu na rzecz zdrowych pleców i one mają regulowaną długość siedziska, no i też funkcję takiego delikatnego masażu. Natomiast to są podstawowe fotele i tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić.